Dzień dobry. 23 październik 2018, godzina 7:30 rano. Dotarliśmy do granicy peruwiańsko-boliwijskiej. Ciekawe, o której otwierają granicę.
Otwierają. Idę do Boliwii zapytać.
Idź do Boliwii, zapytaj, o której otworzą nam granicę. Właśnie pan otwiera granicę. Ten oto pan. Punkt kontroli paszportowej. Jesteśmy jeszcze w Peru. O. Ale tu już otwierają bramę. No bo my wyraziliśmy chęć przejechania przez granicę i pan klucznik przyjechał, przywiózł pęk kluczy. No i tak wygląda granica peruwiańsko-boliwijska. Zaraz będziemy w Boliwii. I to byłoby na razie tyle. Do zobaczenia.
Włączyłem.
Dobry dzień do. Jesteśmy w miejscowości, która nazywa się Casablanca.
Copacabana.
Copacabana, przecież wiadomo, że w Copacabana, tak? I w Copacabanie tu są właśnie malunki, ale nie o malunki chodziło, tylko chodziło o to, że na wprost mamy jezioro Titicaca, do którego właśnie podążamy, bo tam znajdziemy statek. Jesteśmy tutaj, w Copacabanie i statkiem zamierzamy dostać się na Wyspę Słońca. A więc tu jest Księżyca, a my chcemy tutaj, tutaj, tiry, tutaj, o tutaj, tutaj.
Tutaj.
No i zaraz tam pojedziemy. Tylko najpierw kawa i inne przyjemności. Dla duszy i dla ciała. Więc no idziemy, idziemy, idziemy.
Wyłączę, bo się klisza wytraci.
Nie zasłaniaj obiektywu.